Drodzy bracia i siostry, żyjemy w czasach wielu kryzysów. Jeszcze niedawno kryzys związany z pandemią, teraz kryzysy wojenne, kryzysy ekonomiczne, polityczne. Ale jeden z najsmutniejszych chyba kryzysów to kryzys prawdziwych relacji. Moje pokolenie, ale i młodsi ode mnie, jesteśmy wychowywani w takim poczuciu prawa do szczęścia, osobistego szczęścia. Jednocześnie zapominając o poczuciu obowiązku, poczuciu powinności i odpowiedzialności. Opowiadam czasem tą anegdotę, bo to jest i zabawne, ale i smutne, takie można powiedzieć trochę tragikomiczne. Otóż kiedyś, będąc w Warszawie, widziałem parę ewidentnie narzeczonych, bo siedzieli naprzeciwko siebie i nie rozmawiając ze sobą, każde z nich patrzyło w telefon. To był bardzo smutny widok, bo jeżeli młodzi, para, narzeczeni nie są sobą zainteresowani, to można postawić pytanie, jaką będą budować rodzinę za kilka lat, małżeństwo. Rzeczywiście to prawo do szczęścia uderza niesamowicie w relacje między nami, w tym relacje rodzinne. Dzisiaj obchodzimy święto, święto świętej rodziny. Rodzina jest tą wspólnotą podstawową, która zasługuje na wszelkie ofiary i wyrzeczenia, aby tę rodzinę utrzymać. To święto świętej rodziny ukazuje nam rodzinę, która jest święta, ale nie jest wcale idealna. Już na pewno nieraz słyszeliście słowa kapłana, który opowiadał o tych skomplikowanych relacjach w świętej rodzinie. Nie moglibyśmy nazwać ją łatwą. Niemniej Matka Boża, Maryja, która była już zaręczona, nie uskarżała się, że jej zapewne wcześniejsze wyobrażenia rodziny okazało się zupełnie musiały odbiegać od tego, jak to sobie wyobrażała. Nie uskarżała się, że musiała rodzić w jakiejś grocie czy szopie. Święty Józef nie uskarżał się, że wychowuje tak naprawdę nie swojego syna. Nie uskarżał się, że nie ma i nie będzie miał potomka. A Jezus, żywy Bóg, nie uskarżał się, że wychowuje go prosta dziewczyna z Nazaretu i prosty cieśla, ale był im posłuszny. Ten przykład świętej rodziny ukazuje nam rodzinę nieidealną, nie taką, która nie ma problemów, ale rodzinę, która stawia na miłość i stawia na wzajemną ofiarę.
Dobrze wiecie, że jest czas kolędowy. Tutaj od nas ze wspólnoty kilku kapłanów chodzi po kolędzie. Również ja byłem, co prawda w tym roku dopiero 2 dni, ale już spotkałem piękne rodziny, małżeństwa, które chwaliły się i słusznie swoim małżeńskim stażem i w sumie powtarzają to samo, że trzeba dużo wyrozumiałości, cierpliwości, ustępowania, że gdyby chcieli stawiać tylko na to prawo do osobistego szczęścia, to ani małżeństwo, ani rodzina nigdy by się nie ostała. No bo przecież małżonek czy małżonka bardzo szybko, ja nie mam doświadczenia, wy macie, ale z tego, co słyszę, to bardzo szybko zaczyna irytować, denerwować, być niewygodnym. Była taka piosenka, która mówiła coś o zmianie na lepszy model i to się dzisiaj bardzo często dzieje. Dzieci też, można powiedzieć, jakoś uderzają w prawo do szczęścia, no bo przecież trzeba ponieść bardzo dużo ofiar różnego rodzaju, aby dziecko wychować. Podobnie i opieka nad starszymi rodzicami. Patrzmy zatem na świętą rodzinę jako na rodzinę nieidealną, nie rodzinę bez problemów, ale rodzinę, która opiera się na miłości, znosi trudy, wyrzeczenia, trudy często niewyobrażalne, bo przecież Matka Boża, rodząc w grocie, nie spodziewała się jeszcze, że będzie musiała patrzeć i przeżywać śmierć swojego syna. Więc są to ekstremalnie trudne doświadczenia, wyzwania, które święta rodzina przechodzi dzięki miłości. Więc patrzmy na tą świętą rodzinę, bierzmy z niej przykład, uczmy się i stawiajmy nie na osobiste prawo do szczęścia, ale prawo do miłości, które wymaga wyrzeczeń, poświęceń, po to, aby szczęśliwi byli ci, których kochamy. A wtedy chociaż przez trudną drogę i my będziemy szczęśliwi.